Witamy wszytkich z telewizji Polkowice na Łemkiwskiej Watri na Czurzyni.
35. Łemkowska Watra na Obczyźnie w Michałowie tradycyjnie rozpoczęła się od złożenia kwiatów pod obeliskiem upamiętniającym przesiedlenie Łemków w ramach akcji Wisła w 1947 roku. Jak zawsze, tak i w tym roku oficjalna część otwierająca Watrę zgromadziła wielu gości. Parlamentarzyści i samorządowcy z regionu co roku uczestniczą w tym święcie, które jednak przede wszystkim skupia Łemków rozsianych po całym świecie, ale też licznie zamieszkujących nasz region, który stał się ich nowym miejscem na ziemi. Tu mieszkają, to tu kultywują tradycje dziadów i pradziadów. Młodzi i starsi przyjeżdżają co roku do Michałowa, aby bawić się razem. Organizatorzy zaś dbają o to, by każdego roku program był interesujący. W tym roku Watra odbywała się w atmosferze upalnego lata, co nie pozostało bez wpływu na frekwencję.
Pogoda chyba za bardzo nam dopisuje i trochę nas to nie dziwi jednak, że frekwencja jest mniejsza jak normalnie. Mimo wszystko spodziewamy się więcej osób jutro, szczególnie wieczorem, bo wieczorem już będzie nieco chłodniej i poza tym młodzież przyjedzie na koncerty młodzieżowe i na zabawę.
Właśnie chodzi o repertuar. Zespoły pamiętam tak z zeszłego roku, jak to jest, czy goście zawsze, mówię o występujących, ci sami, którzy są szczególnie oczekiwani, którzy cieszą się szczególną popularnością. Pan na pewno doskonale zna nastroje tutaj widowni.
Znaczy są zespoły, które faktycznie co roku są u nas stałymi gośćmi. Jest to zespół Kyczera z Legnicy, zespół prowadzony przez Stowarzyszenie Łemków Lastiwoczka z Przemkowa to i zespół, i chór Zoria, który rozpoczynał Watrę hymnem. To jest chór z Łemkowyny, a więc to są te trzy główne zespoły, które faktycznie co roku muszą być na Watrze, a poza tym, poza nimi wszystkie inne zespoły są już dobierane rotacyjnie. I są to zespoły nie tylko z Polski, są to zespoły z Ukrainy, Słowacji i Serbii głównie, czyli z ośrodków, gdzie żyją Łemkowie Rusini do teraz.
Sporo młodych ludzi, to znaczy, że idea Watry, że pomysł na takie kultywowanie tej kultury łemkowskiej się nie starzeje, no choćby po panu widać też, że Że to już jest kolejne pokolenie, które tym się zajmuje, prawda?
Myślę, że tak. Myślę, że Watra, mimo że nie zmienia dynamicznie swojego charakteru, nie jest przeżytkiem. Tak jak pani powiedziała, dużo młodych ludzi przychodzi. Wieczorem lub w nocy, jak tu się przyjdzie, pod sceną jest pełno, nie ma gdzie tańczyć wręcz. Ludzie bardzo dobrze się bawią. W dzień wiadomo jest więcej osób starszych, młodzi odpoczywają nad jeziorem, w domu lub gdzie indziej. W dzień jest program folklorystyczny, a więc staramy się program dobierać tak, żeby było dla każdego coś, co się będzie podobało.
W tym roku Watra odbywała się po raz 35. Lata płyną, a na kolejne Watry przyjeżdżają młodzi, którzy występują na scenie, ale też licznie zapełniają ławki amfiteatru, nie zapominając o swoim dziedzictwie kulturowym. Wielu artystów spoza naszego regionu przyjeżdża do Michałowa nie pierwszy raz i lubią tu wracać.
Ja jestem drugi raz, przyjechałam bardzo chętnie. Bardzo podoba mi się atmosfera. Jest super, super ludzie, super klimat i bardzo tak miło się wspomina i chce się wracać.
Przyjechałyście tutaj z jakimś repertuarem, jakim? Co ludziom, czy już macie takie doświadczenie, co z tego, co gracie, wywołuje taką najżywszą reakcję, co się widowni najbardziej podoba?
Ojej. <laughs> Znaczy sądzę, że widowni najbardziej się podobają takie dość żywe piosenki, takie, do których można potańczyć, pośpiewać. Też fajne jest to, kiedy ludzie znają tekst, bo mogą nam pomóc śpiewać to oraz bawić się razem z nami.
Nam jest wtedy też bardzo miło, jak ludzie śpiewają z nami albo klaszczą i...
A jak to się stało, że trafiłyście do tego zespołu? Dlaczego akurat kultura ludowa?
Czy my jesteśmy wychowane w takiej kulturze, bo my z domu jesteśmy po prostu Łemkiniami, tak. My w domu mówimy po łemkowsku, w szkole też miałyśmy takie dodatkowe zajęcia, że mogłyśmy się uczyć języka łemkowskiego, także umiemy mówić, pisać, czytać. No i zapisałyśmy się do zespołu, żeby jeszcze bardziej rozwijać swoją pasję, swoją kulturę.
Na widowni byli też ci, którzy pamiętają historię Watry od jej początków.
35 różniących się od siebie w atmosferze, czy te 35 lat atmosfery nie zmienia i zaangażowania?
Oj, chyba się zmienia. Wydaje mi się, że Watra rozwinęła się w ostatnich latach w znaczny sposób. No, sądzę, że na tym to ona się chyba nie zakończy, także tutaj wydaje mi się, że jeszcze przed nią wiele, wiele możliwości.
Byliśmy na drugiej watrze, to jest porównanie. Druga watra to było ognisko małe i przedstawienie takie, ale niezapomniane do dzisiaj przeżycie.
To była grupa osób.
No właśnie, to na początku było trudniej, bo teraz już jakby machina organizacyjna ruszyła, impreza znana, uznana, więc pewnie trochę łatwiej niż na początku.
No, ciągle jest wiele do pracy, do roboty. Początki były trudne jak najbardziej. Natomiast wymogi czasu są też inne. Wydaje mi się, że ciągle jest tej pracy naprawdę dużo, żeby ją zorganizować.
A ty była, što zdumała, kecoj wieczór zo mną stała. To ta jedna dumka moja, że ja ne twi, ty ne moja, duszko moja. To ta jedna dumka moja, że ja ne twi, ty ne moja, duszko moja.
Ławki początkowo pustawe z biegiem czasu zapełniały się i nic w tym dziwnego, bo barwny folklor łemkowski przyciąga jak magnes, bez względu na pogodę i temperaturę. Niewątpliwie reklamę imprezie robią ci, którzy już kiedyś tu byli i zachęcają tych, którzy jeszcze nie znają folkloru łemkowskiego.
Takie, można powiedzieć, tradycyjne pytanie, pan pierwszy raz czy nie pierwszy?
Pierwszy raz.
No dobrze, a co się stało, że pan tutaj przyjechał?
A o koledzy mnie namówili.
I czego się pan spodziewa po tej?
To chcę tak zobaczyć, jak to wygląda po ukraińsku, te melodie, te wszystkie te śpiewy. No i posłuchać. Przygotowany jestem do rana.
Prezentacje sceniczne rozpoczął zespół Łastiwoczka, który został założony w roku 2000 przez członków Koła Stowarzyszenia Łemków w Przemkowie. Obecnie zespół ten liczy ponad 40 członków w różnym wieku, zaczynając od szkoły podstawowej, a kończąc na studentach. Artyści na scenie i także poza sceną. Kto chce na scenie dobrze wypaść, ćwiczy do ostatniej chwili. Na scenie w pełnej krasie strojów regionalnych, na próbie tylko z niezbędnymi rekwizytami, ale też pięknie. Jak piszą organizatorzy, Watra to ognisko, przy którym zasiadały kiedyś pokolenia Łemków, śpiewając i rozmawiając w swoim ojczystym języku. Dziś Watra ma zupełnie inny wymiar i znaczenie. To ogień energii, jaką emanuje młode pokolenie Łemków, będąc dumnymi ze swojej kultury i chcąc pochwalić się nią przed innymi. To ogień nadziei, jaka rodzi się w sercach starszych, że tożsamość, język i tradycja nie zaginie. To ogień niosący ciepło w poczuciu więzi i jedności wśród malutkiego narodu, rozsianego po całym świecie. To w końcu ogień folku w nowoczesnym i tradycyjnym ujęciu. Muzyki, dzięki której wszyscy mówią wspólnym głosem.
Michałów, gdzie od 35 lat organizowana jest Łemkowska Watra, leży w gminie Chocianów na terenie powiatu polkowickiego. Władze powiatu polkowickiego reprezentował Henryk Czekajło, członek zarządu powiatu polkowickiego.
To jest 35. raz spotykamy się na Watrze społeczności łemkowskiej i dla mnie to jest wielki podziw, zarówno dla 35. Watry, jak i pierwszej, dlatego że jak popatrzę na rys historyczny, począwszy od 1947 roku, kiedy w oparciu o akcję Wisłę ludzie zostali z swoich rodzinnych stron wywiezieni, rozproszeni po całym kraju, a następnie przez 20 lat nie była możliwość kontaktowania się i robienia takich imprez, to ja jestem godny podziwu, że właśnie i pierwsza watra, i 35. watra, to jest, tych ludzi trzeba podziwiać, że mimo takich utrudnień zostali na tej swojej pozycjach, zachowali tą swoją tożsamość, kultywują tą swoją tradycję. Mało to, że kultywują, to jeszcze oprócz tego przekazują pokoleniom młodszym.
Watra w Michałowie to barwne stroje ludowe, śpiewy i tańce folklorystyczne. To niepowtarzalna atmosfera. Kto nie był w tym roku, ma szansę za rok. Michałów zaprasza.